Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś już mamy 8 grudnia, także ósemeczka odliczamy. Biorę pudełeczko z numerem 8 z choineczki. Tu mam ósemeczkę. Co my tu dzisiaj mamy? Milk Body Scrub Paste, czyli taki delikatny peeling. Jeszcze sobie doczytam. Co to dokładnie? Delikatnie złuszczający peeling do ciała. Peeling do ciała. Zobaczymy, jak to pachnie. To ma 70 ml. No, taki zapach troszkę mydlany na początku. No nie wiem. Może się będzie podobał. Ósemeczka mamy tu. Herbatka zielona, mango z grejpfrutem. Grejpfruty bardzo lubię. I kosmetyki. Dzisiaj złote pudełeczko, ósemeczka. I sprawdzam, co tutaj się znajduje. Czy to będą cienie? Zaraz się okaże, co tutaj jest. Tak, tu jest cień, ale jest tylko jeden. No nie wiem, może jakoś wyjątkowo. I co tutaj mamy? Nazwa to Perseida. Ups, trochę mi w tą stronę. A, jest taki błyszczący. Zaraz sobie tutaj sprawdzimy. Oni mają też takie turbocienie i w ogóle nie wiem, czy widać. Widać, jak się błyszczy. No, taki delikatniutki. Ok, cień wędruje do paletki. Mam nadzieję, że to nie była pomyłka i jest tylko jeden. Dziś delikatnie go tutaj sobie na magnesik. I teraz będę miała całe ręce świecące. No dobra. To sobie tutaj.
Chowam. Ok. I zabieramy się za kalendarze. Dziś ósemka na choince. Co nam przyniesie? A mamy karteczkę. Karteczka. I świąteczne odliczanie. Ósemka jest tutaj. No tu mamy szyszki. Za milion szyszeczki oraz kopertka. W kopertce Crystal Cash z numerem 6, bonus 7 z numerem 17, za 5 zł 10 razy kasa, gwiazdka z nieba, neonowe 7 oraz owocowa. Od owocowej sobie zaczniemy. Zobaczcie, jak mi świecą się ręce. No to sobie zrobiłam. Numer 93. Zaznaczamy tutaj owocki, a więc tak, nie, zapomniałam powiedzieć, dzisiaj zdrapeczki za 38 zł w kopercie. No, a czy coś odzyskam, no to zaraz się okaże. Tutaj zaznaczamy najpierw gruszkę i ananas. To jest jeszcze gruszka, to jest gruszka, to ananas. Dalej truskawka i borówka. Ja musiałam doświetlić sobie, bo nagrywam bardzo raniutko. No jeszcze jest ciemno na dworze po prostu i niestety jak idę tak wcześnie do pracy, ale można nagrać, tylko trzeba chcieć. Jeszcze wcześniej wstać niż zwykle. Także tutaj zdrapmasy są taką fajną motywacją do wstawania i nagrywania. Dla Was oczywiście, co mnie tam bardzo cieszy. Winogrono i karambo tutaj, karambo tu.
I tutaj mam nadzieję, że też się cieszycie, że nagrywam. Chociaż trochę. Banany oraz figa. No to tutaj mam figę i banany. Tutaj są banany. I tutaj. Dobrze. Kolejny to awokado i arbuz. Tu awokado, tutaj jest tu. Arbuzika mam tu. No i to tyle. Ostatnie dwa to wiśnie oraz kokos. Wiśnie są, tutaj jest kokos, wisinka i kokos. No te linie, owocowa, nie linie, matka, co już gadam. Owocówka niestety nic nie przyniosła. Neonowe 7 z numerem 25. Widać, widać. I tutaj mamy siódemkę. Szukamy siódemki albo gwiazdki. 6, 9, 8, 9, 5, 4, 2, jeszcze jedno, 2, 3 oraz 4. Neonowe też nic nie przynosi. Gwiazdka z nieba z numerem 10. Coś mam wrażenie, że ja ostatnio same dziesiątki dostaję z tej zdrapki. 21, 7, 34. To już jest chyba któraś z kolei i 9, którą tak mi się kojarzy, że mam dziesiątkę. Nie wiem, czy mi się tak wydaje, ale to sprawdzę. 32. Tutaj nie ma. 35 też nie mam. 24, 12, 19, 3, 6, 33 to blisko, 27 nie ma i 11. Gwiazdka dała jedną gwiazdkę i to tyle. Reszta pusta. Dobra. 10 razy kasa z numerkiem 22. A tutaj szukam tak 41, 3, 26 oraz 16. Na moje liczby tutaj jest 42. No to pięknie tutaj bardzo blisko. 14 nie ma, 15 też blisko. 17 przeskoczyło. Dziewiątka nie ma. 37. Nie mam 30 w ogóle.
1, 28, 40 oraz 31. No to te maluchy wszystkie zawiodły. Zobaczmy bonus 7. Domówiłam numerek 17. Szukamy pliku albo siódemki. Wiśnie, cytryna, awokado, chmurka czy chmury, rower, diamenty, zegar, narty, dalej kawa, perła, plecak, biedronka, arbuz, przepraszam, się zacięłam, gwiazda, korona i tu patrzymy jeszcze kilka, klips, słońce, podkowa, palma i ananas. No to piękne wybrałam zdrapki. Nie ma co. Ostatnia nasza najnowsza premiera Crystal Cash z pięknym reniferkiem. Ta zdrapka jest po prostu taka magiczna. 25, 31, 38, 17 i 22. Takich liczb szukam, a u mnie no coś jest, tutaj jest. Mam 13, to nie ma. Muszę tą stroną może. 24 blisko, 32 też blisko, 16 blisko i na końcu 21. No nie, no pojechało teraz 1, 27, 14, 39, 2. Następny rządek tutaj 12, ale nie ma. 37 jest blisko. Czwórki nie ma w ogóle takich niskich. 36 nie ma. I 7 też nie mam. Ostatni tu rządek jest 15. To nie to. 40, 18, 5 i na koniec 8. No to dzisiaj W moich wybranych zdrapkach nie trafiło się nic. Wszystko są przegrane. No, zostaje mi się balsamik. Zostaje mi się herbatka, którą sobie za chwilkę będę robiła. No i cienie w kolorku takim szampańsko-złotym. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, już nie przeciągam. I zapraszam na jutrzejszy dzień, na kolejne odliczanie do świąt. Dziękuję Wam bardzo za komentarze, za subskrypcję, za wszystkie lajki. No i się żegnam. Pa!